Kurde bele, co oni ci zrobili?
Pomożesz wujkowi stąd uciec, he? To musisz coś znaleźć i mi tu przynieść. Idź do mojej kajuty i znajdź prototypowy fryz. Wiesz, takie co noszę na głowie. Koło koi są szuflady. Otwórz górną. Takie czerwone. Łapiesz?
Ech.
Synu, to są moje nachy.
Tak coś czułem, że nie całkiem wie, o czym mówisz. Musisz mu lepiej wytłumaczyć.
Taka płetwa, co nosiłem na czaszce.
Nie, to jest Orloni. Chodzi o nadajnik Groot.
Może ty mu wytłumacz, co?
No dobrze.
To oko Workera. Do snu je zawsze wyjmuję. Leć, szukaj dalej.
Ale oko zostaw.
Po cholerę.
Jak się facet rano obudzi, <laughs> to nie będzie mógł znaleźć swojego oka. <laughs> To jest stół. Tłumaczę ci, takiej wielkości. Chcesz powiedzieć, że macie tu gdzieś lodówkę, a w niej zapas świeżych palców? Jasne. To niech to lepiej zostanie między nami.
Na szufladzie, o którą mi chodzi, jest taki płomyczek. Jasne? Co? Nie!
Myślisz, że każesz mu to nosić na głowie.
Niech nie myśli, tylko słucha.
Ja jestem Groot.
Cieszy się, że nie musi.
Ja jestem Groot.
Nie znosi tego.
Ja jestem Groot.
Nawet jak ktoś inny ma czapkę.
Ja jestem Groot.
Wchodzi ktoś ze strasznie dziwną głową, a potem na dodatek zdejmuje górny kawałek. I to cię tak denerwuje?
Naprawdę ci zależy, żeby to teraz ustalić?